Hejka wszystkim tutaj. W dzisiejszym odcinku razem z Arielką gramy w grę, w której musimy wybrać, czy pod chipsem jest bomba, czy nie. Raz losuję ja chipsa, raz Marzenka i ta, która trafi na bombę, będzie miała inną bombę. Jak się z tym czujesz, Marzena?
Okropnie, po prostu <laughs> okropnie. Ja nie znam innych słów. Te fasolki są obrzydliwe, naprawdę, no.
Są straszne.
Paskudztwo.
Ej, dobra, tutaj już chyba jest... Mogę do niego dołączyć od razu?
Jak nie ucieknie?
Dobra.
<laughs>
I czekamy 3, 2, 1 i... Dobra, gdzie wybieramy sobie fasolkę, żeby leżała? Fasolkę, bombę.
Bombę? Gdzieś blisko niego może, żeby nie chociaż no nie wiem.
Tu?
Jaka taktyka jest najlepsza.
To może tu faktycznie?
Tak, on wtedy będzie...
Dobra.
No.
Jedną? Czy czekaj. O, jeszcze! Dobra.
Można dwie?
3. Dobra, czyli on też nam daje 3, musimy o tym pamiętać.
Ojeju.
Ale jak wylosujemy... Dobra, teraz my losujemy, okej. Losuj ty pierwsza.
<laughs> Dobra, ja wybieram tą.
Tom. Dobra.
O, jest!
Bezpieczna, pięknie. I mi się wydaje, że nawet jeżeli wylosuję teraz bombę, to skończymy rundę i wtedy jemy.
Tak, tak, na koniec ta przykrość po prostu.
Tak, po rundzie. Okej, dobra, ja biorę tą, bo ja się...
O nie!
No nie! Od razu za pierwszym razem. Dobra, ja mam jedną fasolkę na koncie. Teraz ty, która?
Przykro mi bardzo. Tom.
Tą.
Tom.
Dobra.
No nie, dobra.
1-1. Okej.
Solidarnie.
Ej, my zaraz padniemy. Dobra, ja losuję Tom. Dobra, bezpieczna. Teraz ty.
Tom.
Tom, okej. I... Też bezpieczna.
Dobra, super.
Ej, ale patrz, on nie zjadł żadnej naszej fasolki. Ty, Boże, bomby. Tom. Uuu, takie napięcie jest w tym momencie chwilowe, nie?
No. Zaraz zje, zaraz zje.
Zjadł.
Jak <gasps> ekstra w końcu.
Dobrze. Teraz ty.
To już robi się coraz gorzej. Dobra, tą w środku.
Dobra.
Nie, no widziałam.
No nie, nie dość, że przegrałyśmy, no to tak, ja jem jedną, ty dwie jesz. Weź sobie miskę, bo ogólnie Marzena ma trochę problem z takimi <laughs> rzeczami i pewnie będzie żygać.
Super. Tak. <laughs> Także pozdrawiam wszystkich żygających.
Mamy papier.
<laughs> Są moje psiapsi.
Zamknij oczy.
Na pewno to będzie coś paskudnego, no jestem pewna.
Niebieska, czyli pasta do zębów albo jagody. I nie trafiłaś tak źle, bo pasta do zębów też jest w miarę okej.
Tak, też tak mam taką nadzieję.
No.
Ej, to są chyba jagody. No naprawdę, ej, no super.
Tak? Nie.
2 seconds later.
A nie, to jest pasta zębów.
Dobra, no to teraz losuję ja. Ja mam w miseczce sobie już dzisiaj. Dobra, nie patrzę. Taka różowa, czyli sterbenderz albo granat. Granat. Granat jest dobry.
Udało nam się.
Ty jeszcze jedną.
Mhm.
Czekaj, to wygląda jak żygi brzoskwinia? Nie, bardziej chyba tutaj zgniły buciec nam się tłumaczyło, albo prażona pianka.
To robak był, robak. Ale to jest coś dobrego. Znowu pianka.
Pianka. No to super.
Ale super. Pięknie, tak mogę grać.
Piąteczka.
Chyba Klaudia mi przynosi takie szczęście.
<laughs> Dobra, idziemy dalej, kogoś losujemy.
Mhm.
Najgorsze, że się przykleją do zębów.
No.
Dobra, najpierw my ukrywamy bombę. Gdzie chcesz ukryć bombę?
Dobra, gdzieś daleko. Tutaj.
Tu, dobra.
Tak.
Ja jedną ukrywam... A dawaj tak w rzędzie.
No dobra, dobra, zróbmy mu taki rządek i zobaczymy.
Bo mało kto by się tego spodziewał, nie? Dobra, losy pierwsza.
Tą. <laughs>
Tą, dobra.
Jest super!
Bezpieczna.
No, teraz twoja kolej.
Dobra, zjadł jest bezpieczny. Okej, to ja teraz... Tom.
Nie!
No nie wierzę, no. Dobra, jedną mam. Teraz ty, Marzena.
Aż teraz już to jest taki strach właśnie. Dobra, tą nad tą na brzegu najbardziej. Uf, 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 ale super, coraz bardziej mi się podoba.
O! Zjadł naszą! Pięknie.
No.
Dobra, teraz ja. Ale i tak mam jedną fasolkę.
Ej.
Dobra. Teraz Marzenka.
Boże. Nie wiem, nie wiem, ta.
Dobra, okej.
<laughs> Elegancko.
No ty masz tyle szczęścia, no co jest? Kurczę, boję się tych blisko atakować, ale to też takie pojedyncze. Dobra, Tom.
No już teraz każdy wybór jest po prostu straszny.
No nie! No dwie już mam.
Pierwszy raz w życiu mam takie szczęście, naprawdę.
No kurczę, teraz ty.
Dobra, ja zaryzykuję. No nie wiem, ta środkowa tutaj. Też tam będzie bomba.
No, są tylko dwa chipsy bez bomby.
<gasps> Pięknie! Czyli podrzucił nam na przodzie już chyba, wydaje mi się.
No może.
Czy on już jeszcze przeżył?
Jeszcze ma jedno życie, no dobra.
Dobra, Klaudia.
Jak będę jadła trzy fasolki, to nie wiem, co ja zrobię.
Ej, udało ci się.
Dobra, teraz ty. Masz tylko jednego chipsa wolnego, nie?
No nie wiem, nie wiem. No tutaj, daję tutaj. Obstawiam, że dał nam przód po prostu w całych bombach. Ale pięknie!
Teraz ty, no nie.
No to nie mam wyjścia, muszę.
Nie, ale jedną już miałyśmy. Pięknie. Tak, bo miałyśmy już jedną bombę.
No tak, dobrze, masz rację, to teraz ty.
Dobra, teraz będzie bomba.
No obojętne co.
No to tak, z brzegu, no.
Którą? Tą? No i pokonał nas. Dobra, ale to teraz patrzę, odwrotnie runda. Ja mam dwie, to masz jedną, więc nieźle. A, spadłam z mapy. <laughs>
<laughs> Za to chyba zdatkowa. <laughs>
Dobra, to ja teraz jem jako pierwsza, tak na wszelki wypadek. Dobra, zielona, czyli koza z nosa albo soczysta gruszka.
Mam nadzieję, że to soczysta gruszka, ale nie wygląda na to w ogóle.
Może na...
<laughs> To...
Czy soczysta gruszka jest słona?
<laughs> Podać ci miskę? <laughs>
Gluty. Gluty jeszcze nie są aż takie złe. Nie oszukujmy się, ile razy w życiu wciągnęła swoje gluty.
Nie powiem tego na głos.
<laughs> Dobra, do przeżycia, ale było to zła. Teraz losujesz, czekaj.
Tak. O ja.
O, by, zła.
Dobra, z biała, biała są złe, o nie.
Brudna zmywarka albo tort urodzinowy.
I to na pewno nie będzie tort urodzinowy. Mhm, to jest brudna zmywarka.
Dobra, postaraj się pożyć, jeżeli ci się uda.
Ale ostatnio miałam brudne naczynia i one były mniej inwazyjne. O.
Dobra.
Cicho. <laughs>
<laughs> Zaraz wracamy. Ej, tym razem nagrywamy szóstą edycję, bo ja miałam w zapasie kupionych dużo tych szóstej edycji. Kolejnym razem możemy nagrywać twoje, te nowsze, ale jeżeli chcecie, to oczywiście zostawiajcie łapkę w górę, żebyśmy wiedziały, żeby nagrać po prostu taki odcineczek. Albo pasta do zębów, albo jagody. Pasta do zębów.
Patrz, i ty od razu wiedziałaś, że to jest pasta do zębów.
Bo ja mam bardzo wyczucie na miętę, wiesz? Ale no spoko, trochę mi się odświeżyło. <laughs> Dobra, jeszcze jedna runda. I teraz tak, my dajemy mu bomby. Gdzie dajemy?
Daj mu w tej drugiej linii coś właśnie.
Tu, tu, gdzie?
Tu.
Tu, dobra. To ja mu dam tu. No i teraz ty jeszcze, gdzie?
Tutaj. Tutaj zawsze jedzą, no.
Tu. Dobra. Losuj.
Tu. Jest!
Ale byłby przypał za pierwszym razem trafić, nie?
<laughs> No.
Dobra, teraz ja tu.
I ja byłby przypał za drugim razem też trafić.
Masakra, nie? To nie jest mój dzień.
Nie, ale masz jakiegoś pecha dzisiaj. Tu. Pięknie.
A Marzena mówiła, że nie, nie nagrywajmy, bo ja żygać będę cały czas.
Ciii.
Jest super.
Dobra.
On już zjadł jeden.
Zjadł, dobra. Czyli jesteśmy na równi. Teraz ty.
Tu.
Tu.
Tutaj mogą być też zatrute te wszystkie.
No nie wierzę.
Ej, drugą zjadł bombę.
Dobra, czyli jak jeszcze raz trafi, to nam się upiecze, bo mamy mniej losowania. Dobra, teraz ja tu.
Ej, pięknie.
To jest taki moment, nie?
<laughs> Jest stres.
Spiny.
Jeny, teraz już strasznie się robi. Tu, tu, tu. <laughs>
Dobra. <laughs> I... Kurczę, no.
Pięknie, ej, no wygramy.
Dobra, tu. Uhuhu.
I zjadł.
Zjadł!
Tak! Super.
Dobrze, czyli tylko ja jem jedną fasolkę, wychodzi na to, tak?
O. Pięknie, podoba mi się, bardzo mi się podoba ten odcinek.
No mi nie. <laughs>
Trzymam kciuki za ciebie mocno.
Zobaczymy, jak się role odwrócą, bo jeszcze do Werki, za dużo z Werką nagrywam. Do Marzeny jeszcze nagrywamy taki sam odcinek, tylko że tam chyba będziemy arbuzami, coś takiego. Dobra. Losuję. Najgorzej, cappuccino albo wątróbka. Ja nienawidzę wątróbki. I cappuccino też nie. Ale to jest cappuccino. <laughs> Cappuccino jest lżejsze. No nie dobra.
<laughs> Niedobre. Takie mają być niedobre.
Niedobre jednak. <laughs> Wyplułam, wyplułam. Myślałam, że wyplułam na siebie.
Ale była wystarczająca ilość sekund.
Czekaj, do miski. Trafię?
O! <laughs>
A to nie jest mój dzień. Okej, ale to wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się taki podobał, to po pierwsze, zostawiajcie łapki w górę, żebyśmy nagrały więcej takich odcinków. Po drugie, subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie kanał Marzeny i po trzecie, wbijajcie też na jej kanał, bo teraz, jak to oglądacie, to dosłownie za sekundę będzie na jej kanale dokładnie taki sam odcinek, tylko że z arbuzami. A kanał to...
Arielka.
Dziękujemy za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!